Hejka, tutaj myhobbyshop, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taką szydełkową kaczuszkę. Zapraszam do oglądania. Będziecie potrzebować żółtej włóczki, pomarańczowej włóczki, szydełka, ja używam sześć milimetrów, pary oczek do maskotek, nie muszą być, można zawsze wyszyć oczka, odrobinę kulki silikonowej oraz znacznik. Znacznik można zastąpić innym kawałkiem włóczki, cienkiej lub grubej, zależy jakiej aktualnie używacie, lub agrafką. Zaczynamy oczywiście od magicznego kółka. I to będzie tułów kaczuszki, albo bardziej kurczaczka. I robimy sześć półsłupków. Pierwszy, drugi, trzeci. I na magicznym kółku powinno się robić sześć półsłupków, więc to akurat jest taka podstawa. Piąty i szósty. I teraz zaciągamy sobie. W taki sposób łapiemy sobie za odstającą niteczkę i zaciągamy. I tworzy nam się takie kółeczko. Teraz użyjemy naszego znacznika. Gdzie jest mój znacznik? Zgubiłam znacznik. Znacznik zgubiłam. Oh no. Dobra, wezmę inny. Halo, jakość. I teraz musimy sobie naszym znacznikiem zaznaczyć oczko, na którym skończyliśmy. Wkładam sobie w ostatnie oczko. W taki sposób. I musimy naokoło całego kółeczka zrobić w każdym oczku jeden półsłupek, czyli w sumie będzie sześć półsłupków. Zaczniemy od pierwszego. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Teraz sobie zrobimy w tym oczku kolejny półsłupek i przełożymy znacznik na nowe oczko. Więc wyciągamy, w tym robimy półsłupek i znowu wkładamy znacznik, żeby się nie pogubić w okrążeniach.
I robimy znowu kolejne półsłupki w każdym oczku po jednym. W pierwszych dwóch oczkach po jednym. Pierwsze oczko. Drugie oczko. I teraz w następnym oczku zrobimy dwa półsłupki. Jeden. I w to samo oczko wbijamy drugi, żeby troszeczkę naszą kaczuszkę, kurczaczka rozszerzyć, ponieważ nie chcemy już zmniejszać, chcemy, żeby większy. I w kolejnym oczku robimy to samo. Dwa. Jeden i drugi. W kolejnym oczku to samo. Jeden i w tym samym drugi. I w ostatnim oczku również dwa półsłupki. Jeden półsłupek, drugi półsłupek. I już jesteśmy przy oczku, które sobie zaznaczyliśmy. To robimy dalej. Wyciągamy znowu znacznik i robimy znowu dwa półsłupki, ponieważ chcemy, żeby pluszak był większy. Jeden. I wkładamy już za tym pierwszym. Ten pierwszy sobie tutaj wkładamy, nasz znacznik. I drugi. I dalej ciągle robimy przez następne trzy oczka podwójne półsłupki. Jeden i w tym samym oczku drugi. W następnym również. Jeden i drugi. W kolejnym również, czyli ostatnim. Jeden półsłupek, drugi półsłupek. Tutaj taki trochę skomplikowany <laughs> bardziej mi wyszedł, ale to nie szkodzi. I teraz robimy w następnym oczku jeden półsłupek. I już zaczyna nam się powoli zaokrąglać nasza kaczuszka. Rozciągamy sobie delikatnie. Naciągamy i robimy teraz znowu podwójnie. Jeden w tym samym oczku, drugi i znowu jeden i w tym samym oczku jeszcze drugi. I zrobimy tak ostatni raz. Jeden w tym samym oczku, drugi. Teraz zrobimy sobie po prostu jeden półsłupek.
I teraz zrobimy sobie znowu podwójne. Jeden, drugi. Teraz już mamy oczko z naszym znacznikiem, więc znowu go wyciągamy. I robimy jeszcze raz. Jeden, drugi. Wkładamy sobie w ten pierwszy, nie w ten drugi, zapomniałam włożyć po prostu. Wy sobie lepiej włóżcie w pierwszy. I lecimy dalej. Robimy teraz pojedynczo. Jedno oczko pojedyncze. Kolejne też zrobimy pojedyncze. I tak już nam wychodzi kształt kaczuszki. Na razie wygląda już dość dobrze. I teraz aż do naszego znacznika robimy pojedyncze półsłupki w każdym oczku. W każdym oczku musimy zrobić jeden półsłupek, już nie robimy podwójnie. Jesteśmy już przy naszym znaczniku. Już nasza kaczuszka bardzo ładnie wygląda. Już ma kształt główny. Lecimy dalej. A to jeszcze jedno zostało. I teraz wyciągamy. I przez kolejne okrążenie znowu robimy tylko pojedyncze. Wkładamy znacznik. Szydełko wbijamy pod tą bliższą jedną nitkę z oczka. Tutaj na oczku są dwie niteczki. Widać jedna, druga. I wcześniej tak samo. Jedna, druga. Więc wbijamy tą bliżej środka. Nie w obie, tylko w jedną. Mamy jedną i teraz wbijamy przez obie następne z kolejnego oczka. I tym sposobem robimy jeden półsłupek w obu oczkach. Przeciągamy przez tak. Teraz mamy trzy i przeciągamy przez trzy. I mamy jedno oczko mniej w maskotce. Teraz robimy normalnie półsłupek. Kolejny normalny półsłupek. I znowu robimy zmniejszenie pod pierwszą.
I pod dwoma następnymi. I mamy kolejne oczko mniej. Pozbywamy się oczek. Robimy ostatnie, półsłupek ostatni. Znowu robimy zmniejszenie. Tutaj wbijamy pierwsze i przez obie. Mamy trzy i przez trzy. Teraz już, żeby nie zakończyć pluszaka, musimy go przewinąć, ponieważ pluszaki z drugiej strony są ładniejsze, tej od środka, dlatego go przewiniemy, bo tutaj nie wygląda najładniej. Robię to w taki sposób. Znacznik zostawiam. No i po prostu przewijam. No i widać, że z tej strony pluszak jest ładniejszy. Sobie tam rozciągamy wszystko w środku, żeby miało ładny kształt, żeby dobrze wyglądało. I tak wygląda nasz tułów, nasze ciałko kurczaczka. I teraz najpierw musimy wsadzić oczka. Oczka wsadzacie tak jak chcecie. Od niczego to nie zależy, czy coś się stanie, czy nie. Można sobie wsadzić gdzie się chce. Ja sobie tak wybrałam i teraz jest to też moment, żeby sobie można było wyszyć te oczka. Więc jeżeli ktoś chce mieć wyszyte, to może sobie teraz wyszyć. I od drugiej strony wkładamy takie zatyczki. Teraz już nasze oczka mamy, więc następną z rzeczy jest wypchanie pluszaka. Teraz będziemy robić dzióbek kaczuszki. Robimy go w taki sposób. Oczko łańcuszka. I teraz robimy trzy oczka łańcuszka. Pierwsze, drugie, trzecie. I teraz będziemy robić w każdym po jednym półsłupku. Ale omijamy te tutaj i robimy w następnym. Czyli robimy w przedostatnim i w sumie zrobimy tylko w dwóch, ponieważ tamto ominęliśmy. Pierwszy półsłupek i wbijamy w ostatnie oczko.
Nie jest to łatwe, ponieważ to akurat było zaczęcie naszego łańcuszka. O, udało się. I półsłupek robimy również w tym. Ok. Tak na razie wygląda część naszego dzióbka. Teraz nie będziemy z tego robić kółeczka. Wbijamy się tutaj. Te oczko. Pierwsze oczko po lewej. Wbijamy się i to jest w miejscu akurat, gdzie mam naszą końcówkę. Wbijamy się i robimy półsłupek. Dzióbek akurat nie jest najłatwiejszy. Teraz wbijamy się tutaj w kolejne. Rozciągamy wszystko i robimy ostatni półsłupek w tym miejscu. Teraz nasz dzióbek już troszeczkę wygląda jak dzióbek. Przewijamy go sobie tak, przekładamy i już jest takim troszkę dzióbkiem. Teraz, żeby było nam wygodniej, to odcinamy sobie tą końcówkę zaczęcia. I żeby zaszyć tak jakby ten dzióbek, to tak jak się szyje na okrętkę, to tak sobie tutaj zrobimy półsłupkami. Wbijamy sobie tak jakby w następne oczko, normalnie. I teraz nie robimy półsłupka, tylko wbijamy w kolejne oczko naprzeciwko i tutaj robimy półsłupek. I w ten sposób zaszywamy ten dzióbek. I w drugim to samo. Ponieważ robiliśmy tylko dwa półsłupki z rzędu, ponieważ ten jeden ominęliśmy na początku. I w ten sposób dzióbek został zaszyty. I to też jest gotowy dzióbek. Pamiętajcie jeszcze, że przy odcinaniu niteczki z dzióbka, tak samo jak zakończaliśmy ciało kaczuszki, musicie sobie zostawić trochę włóczki, żeby móc później przyszyć do kaczuszki. Więc dzióbek jest gotowy. Teraz przejdziemy sobie do naszych skrzydełek. Zaczynamy od magicznego kółka.
Tutaj sobie zaciągniemy trochę w tą stronę, żeby było dłuższe. O. I robimy sobie sześć półsłupków. Jeden, drugi, trzeci, tutaj. O, czwarty, piąty. Pamiętajcie, żeby półsłupki robić tutaj przez dwie niteczki. I ostatni, szósty. Teraz oczywiście zaciągamy magiczne kółko. To jest akurat moja ulubiona rzecz w magicznym kółku. Nie wiem jak wasza. Koniecznie napiszcie w komentarzu. I teraz oczywiście jak zawsze wkładamy nasz znacznik. Znacznik wkładamy w oczko, w które przed chwilą tutaj nam zakończyło to, czyli w szósty półsłupek, żeby sobie zaznaczyć. I teraz robimy półsłupkami naokoło. Zrobimy sobie na razie jedno okrążenie. Jeden półsłupek. W następnym oczku robimy drugi półsłupek, w następnym trzeci, w kolejnym czwarty, piąty i w naszym zaznaczonym oczku byłoby szósty. I żeby nasze skrzydełko zostało takie płaskie, będziemy rozszerzać. Ale najpierw wyjmujemy znacznik i tutaj w oczku robimy sobie jeden półsłupek i w tym samym oczku robimy sobie drugi półsłupek. Zrobię sobie kolejny od razu, żeby było potem łatwiej znacznik włożyć. I w tamto miejsce wkładamy znacznik. I już możemy zobaczyć, sobie przyłożyć, jak to u kaczuszki wygląda. Robimy sobie już teraz ostatni półsłupek i zakończamy nasze skrzydełko. Zakończamy tak jak wszystko. Zaciągamy, ucinamy i to przeciągamy i możemy zaciągnąć, żeby nam się nie rozpruło.
Odpinamy sobie znacznik i nasze skrzydełko do kaczuszki jest gotowe. Już mam dwa skrzydełka i teraz będziemy się zajmować przyszywaniem wszystkich części do kaczuchy. Zaczniemy sobie od dzióbka. Dzióbek będzie przyszyty w taki sposób. Można to zrobić szydełkiem lub plastikową lub metalową igłą do włóczki. Ja, żeby to łatwiej było zobaczyć, zrobię to plastikową igłą. Więc nawlekłam sobie już igłę i teraz po prostu będziemy sobie to przyszywać. Dzióbek kurczaczka jest już przyszyty. Teraz w taki sposób będziemy sobie go wiązać, żeby nam się oczywiście nic nie odpruło. Przekładamy tak i zamiast zaciągnąć do końca, przekładamy tak igłę przez tą pętelkę. I już nam się sama zawiązała. Teraz, tak jak zawsze, odcinamy nie do końca i resztkę sobie chowamy do środka maskotki. Ja już mam nawleczoną igłę i teraz będziemy znowu sobie wszywać. Teraz do naszego kurczaczka będziemy przyszywać skrzydełka. Teraz kaczucha ma już jedno skrzydełko i znowu, żeby zakończyć, wszywamy się w jedno miejsce, nie dociągamy do końca i tak. I takim sposobem mamy już jedno skrzydełko przyszyte. Takim samym sposobem przyszyłam drugie skrzydełko i nasz kurczaczek jest już gotowy. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, na co jeszcze mogę nagrać tutorial. Dziękuję za oglądanie.